Cześć, tu Babka z Majcy. Zaczynamy nowy dział kombinatoryka, a później będziemy robić rachunek prawdopodobieństwa. Kombinatorykę zaczyna się od zasady mnożenia i zasady dodawania. I dzisiaj będziemy właśnie robić zadania z tego tematu. Mam dzisiaj podręcznik Marcin Kurczab, Elżbieta Kurczab i Elżbieta Świda, matematyka, i jest to zbiór zadań do liceów i techników do klasy trzeciej. Eee, Będziemy wyświetlać tutaj zadania na dole, więc będziecie mieć treść zadania przed sobą, a ja będę sobie czytać i po kolei rozwiążemy kilka zadań z tego podręcznika. Zaczynamy. Zadanie cztery jeden u mnie. Na ile sposobów możemy utworzyć parę dziewczynka-chłopiec, jeśli mamy do dyspozycji cztery dziewczynki, Agatkę, Beatkę, Celinkę, Dorotkę oraz trzech chłopców, Edwina, Franka i Grześka? Możemy wypisać wszystkie możliwe wyniki w tabeli, ale przede wszystkim chcemy zastanowić się, na ile sposobów możemy utworzyć taką parę. Tutaj będziemy rozwiązywać te zadania, rysując takie kreski. Kreski to decyzje, które musimy podjąć. Pod tymi kreskami będziemy pisać, ile mamy możliwości podjęcia każdej decyzji. W dzisiejszym zadaniu chcemy wybrać dziewczynkę i chłopca. I teraz zobaczcie, mieliśmy cztery dziewczynki. Czyli dziewczynkę wybierzemy na cztery sposoby, a chłopca, mieliśmy trzech chłopców, Edwina, Franka i Grześka na trzy sposoby. Wynik to cztery razy trzy, czyli możemy utworzyć dwanaście takich różnych par. Jak to lepiej zrozumieć? Dlaczego tutaj mnożę, a nie dodaję na przykład? Dlatego, że zobaczcie, dla każdej dziewczynki weźmy na przykład Agatkę. Mamy Agatkę i teraz zastanawiamy się, ile par możemy utworzyć, w których jest Agatka. No to Agatka, do niej możemy wybrać albo Edwina, albo Franka, albo Grześka. Czyli Agatka z Edwinem, Agatka z Frankiem albo Agatka z Grześkiem. Czyli mamy trzy takie pary dla Agatki. To teraz kolejną dziewczynkę byśmy brali, Beatka. I zobaczcie, że tak samo Beatka może być z Edwinem, z Frankiem i z Grześkiem. Czyli dla Beaty też wypiszemy trzy takie pary. Czyli dla każdej z czterech dziewczynek, czyli były cztery dziewczynki, możemy na trzy sposoby dobrać chłopaka. Stąd cztery razy trzy, czyli dwanaście. Zróbmy zadanie cztery trzy.
Ile jest liczb dwucyfrowych, w których cyfra jedności jest równa jeden lub dwa, zaś cyfra dziesiątek jest większa od pięciu? Narysuj drzewo, w którym gałęzie przedstawiają wszystkie utworzone liczby. Ok. Chcemy mieć liczbę dwucyfrową. Zaczniemy najpierw tym sposobem z kreskami. Rysuję dwie kreski. Pierwsza tutaj to będzie cyfra dziesiątek, a obok cyfra jedności. To lecimy z tym zadaniem. Zastanawiamy się najpierw nad cyfrą jedności. Cyfra jedności jest równa jeden lub dwa. Wpiszę sobie tutaj jeden lub dwa. To znaczy, że mam dwie możliwości, aby wybrać cyfrę jedności. Tak? Albo to będzie jedynka, albo to będzie dwójka. A cyfra dziesiątek jest większa od pięciu. To ile może być równa cyfra dziesiątek? Skoro ma być większa od piątki, to może być szóstką, siódemką, ósemką albo dziewiątką. Czyli mam cztery takie możliwości. Wobec tego takich liczb możemy utworzyć osiem. A o co chodzi z drzewkiem? Drzewko będzie wyglądało tak. Chcemy wybrać liczbę. Możecie wybrać albo zacząć od cyfry na przykład dziesiątek. Czyli wybieram cyfrę dziesiątek i może to musi być większa od piątki, czyli może to być szóstka, siódemka, ósemka albo dziewiątka. Czyli mam cyfrę dziesiątek. Czyli tutaj wybrałam cyfrę dziesiątek. I teraz wybieram cyfrę jedności. A cyfra jedności może być jedynką albo dwójką. Czyli zobaczcie, w każdym tym przypadku będziemy mieć jedynkę albo dwójkę. Jedynka albo dwójka. Tutaj też jedynka albo dwójka. Jedynka, dwójka. Jedynka, dwójka. Czyli mamy osiem takich możliwości, które spełniają warunki zadania. Tu mamy cyfrę jedności. Ok. Czy widzicie, że jest ich osiem? Zobaczcie. Pierwsza liczba, którą utworzymy, to sześćdziesiąt jeden. Kolejna u nas to sześćdziesiąt dwa. Później siedemdziesiąt jeden, siedemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt jeden i dziewięćdziesiąt dwa. Tutaj akurat można było wypisać wszystkie możliwości dosyć prosto. Rozwiązujemy zadanie cztery pięć. Ze cyfr ze zbioru jeden, dwa, trzy, cztery, pięć tworzymy wszystkie możliwe liczby dwucyfrowe. Przy czym cyfry w liczbie mogą się powtarzać i to jest bardzo ważne. Zapisz w tabeli wszystkie utworzone liczby. Ile spośród utworzonych liczb ma cyfrę dziesiątek mniejszą od cyfry jedności. Ok.
cztery, pięć. W naszym zbiorze mamy takie cyfry jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Mamy zrobić tabelę. Będziemy tworzyć liczbę. Pamiętajcie, że w liczbie bardzo ważne są y, te dwie cyfry i ważne jest, która jest cyfrą dziesiątek, a która jest cyfrą jedności, tak? Czyli na przykład trzydzieści jeden to co innego niż trzynaście, tak? Jak przedstawimy te dwie cyfry, y, to dużo nam się zmienia. To zróbmy sobie tak. Tu będziemy wpisywać cyfrę dziesiątek, a tu będziemy wpisywać cyfrę jedności. Ok. Cyfra jedności może być jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. I cyfra dziesiątek też jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Ok, to jest taka tabela. I teraz jakbyśmy chcieli wypisać wszystkie liczby, które możemy tutaj utworzyć, no to będziemy brać cyfrę dziesiątek i cyfrę jedności. Tylko uwaga, sprawdźmy jeszcze, co z tymi cyframi. Cyfry w liczbie mogą się powtarzać, czyli może być jeden i jeden, czyli jedenaście. Czyli możemy utworzyć liczbę jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście i teraz lecimy dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć. To samo powtórzymy dla trójki, czwórki oraz piątki. Ok. Takie liczby możemy utworzyć. Ile ich jest? No łatwo policzyć, że jest dwadzieścia pięć takich liczb. A teraz mamy wybrać, ile spośród utworzonych liczb ma cyfrę dziesiątek mniejszą od cyfry jedności. Czyli cyfra dziesiątek ma być mniejsza niż cyfra jedności. Jedenastka odpada, bo są równe. Dwunastka. Cyfra dziesiątek jeden, cyfra jedności dwa. Pasuje. Czyli trzynastka też będzie pasowała, czternastka, piętnastka też. Co pasuje, jeśli dwójka jest na pierwszym miejscu? Czyli jeśli dwójka jest cyfrą dziesiątek, to cyfra jedności ma być od niej większa. Czyli to będzie dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery i dwadzieścia pięć. Dla trójki, większa od trójki jest czwórka i piątka, a dla czwórki piątka. Czyli takich liczb, które spełniają ten warunek, że cyfra dziesiątek jest mniejsza od cyfry jedności, mamy dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć. Czyli tutaj byśmy odpowiedzieli, jest dziesięć takich liczb.
Czyli możecie napisać dziesięć takich liczb, że cyfra dziesiątek jest mniejsza niż cyfra jedności. A teraz zobaczcie, co będzie się działo w zadaniu kolejnym cztery sześć. Zmienia się zbiór B, ale zmienia się coś jeszcze. Zbiór B to cyfry sześć, siedem, osiem i dziewięć. I teraz zobaczcie, co robimy z tym zbiorem. Tworzymy wszystkie możliwe liczby dwucyfrowe, w których cyfry nie mogą się powtarzać. Ok, to teraz uwaga. Zapisz w tabeli wszystkie możliwe liczby. Ile wśród nich jest liczb podzielnych przez cztery? To najpierw tabela. Zrobimy tutaj tabelę. Tak samo jak wcześniej była cyfra dziesiątek tutaj, cyfra jedności na górze. sześć, siedem, osiem, dziewięć i tutaj sześć, siedem, osiem, dziewięć. I lecimy. Uwaga, ponieważ cyfra dziesiątek jedności nie może się powtarzać, to wyrzucamy wszystko, co by było tutaj na przekątnej, czyli tego nie ma. Czyli nie może być sześćdziesiąt sześć, bo cyfry byłyby takie same, cyfry dziesiątek i jedności, a mają nie być. Stąd mamy liczbę sześćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt sześć, siedemdziesiąt osiem, siedemdziesiąt dziewięć i dla osiem, ósemki z przodu osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt siedem i dziewięćdziesiąt osiem. Ok, wypisaliśmy to wszystko. Ile wśród nich jest liczb podzielnych przez cztery? To zaznaczymy sobie teraz w tej tabelki, w tej tabelce to, co dzieli się przez cztery. sześćdziesiąt osiem. No tak, albo od razu wiecie, czy coś się dzieli przez cztery, a jak nie, to dzielicie przez dwa i jeszcze raz przez dwa. sześćdziesiąt osiem podzieli się przez cztery. siedemdziesiąt sześć. Jak od razu nie wiemy, to sprawdzamy. Na dwa to by było trzydzieści osiem, podzieli się jeszcze raz na dwa. Czy siedemdziesiąt osiem wobec tego podzieli się na cztery? No jakbyśmy podzielili na dwa, to by było trzydzieści dziewięć. No to nie, nie podzieli się już. osiemdziesiąt sześć. Czy podzieli się przez cztery? Nie.
dziewięćdziesiąt sześć. Czy podzieli się przez cztery? Podzieli się przez cztery, a dziewięćdziesiąt osiem się przez cztery nie dzieli. Czyli tak naprawdę z tych liczb, które tutaj mamy, mamy trzy takie, które będą dzieliły się przez cztery. Ale chciałabym pokazać jeszcze jedną rzecz, którą możemy tutaj zrobić. Tabelka tutaj, zobaczcie, nie była duża, w zadaniu cztery sześć też nie była duża. A co jakbyśmy w zbiorze A mieli więcej liczb do wyboru? Możemy to zrobić na kresce. Rysujemy dwie kreski, gdzie tutaj to, co będziemy robić, to tu będziemy się zastanawiać, jaka jest cyfra dziesiątek, a tutaj jaka jest cyfra jedności. W pierwszym zadaniu cyfrę dziesiątek wybieramy na pięć sposobów, tak? Bo każda z tych cyfr, które tutaj są, może być cyfrą dziesiątek. I teraz cyfrę jedności. Cyfrę jedności tutaj też wybieramy na pięć sposobów. Dlaczego? Bo cyfry mogły się powtarzać. Stąd wszystkich możliwości tutaj mieliśmy dwadzieścia pięć. Już to zadanie, gdzie cyfra jedności miała być mniejsza niż... Nie, cyfra dziesiątek tutaj miała być mniejsza niż cyfra jedności, no to tu już musielibyśmy zastanawiać się i to tak na tych kreskach by nam nie wyszło. Ale wszystkich możliwości, czyli tutaj to, od czego zaczęliśmy, że policzyliśmy sobie, ile jest wszystkich takich liczb, możemy to zrobić na kreskach. Tak samo w zadaniu cztery sześć. Jeżeli byśmy się zastanawiali nad tym, ile jest wszystkich takich możliwości, czyli ile w ogóle cyfr, ile możemy utworzyć liczb dwucyfrowych, z których wybieramy ze zbioru B, ale cyfry nie mogą się powtarzać. To na pierwszym miejscu wybralibyśmy cztery, a na drugim miejscu nie możemy postawić tutaj tej, którą już postawiliśmy, a postawiliśmy jedną z tych czterech, więc trzy nam zostało. Czyli tutaj byśmy mieli dwanaście możliwości utworzenia wszystkich liczb takich, że cyfra dziesiątek i cyfra jedności losowana jest ze zbioru B, a cyfry nie mogą się powtarzać. Zobaczmy, czy tutaj było ich dwanaście. sześć tutaj i sześć tutaj, dwanaście. No oczywiście to nie jest rozwiązanie naszego zadania, bo naszym zadaniem było sprawdzić później, które z tych, które mamy wypisane w tabelce, czyli z tych dwunastu, ile jest takich, że dzieli się przez cztery. Lecimy do zadania cztery osiem. Oto pan Marian. Pan Marian szykuje sobie strój. Ma trzy marynarki do wyboru, cztery krawaty i pięć koszul. I ile takich zestawów może utworzyć? Oczywiście zakładamy, że pan Marian za każdym razem wybiera marynarkę, koszulę i krawat. To znaczy nie ma takiej opcji, że idzie bez marynarki, ale wybrał koszulę i krawat. Czyli co musi zdecydować? Musi podjąć trzy decyzje. Pierwsza decyzja, jaka marynarka? Druga decyzja, jaka koszula? I jaki krawat.
Marynarka, koszula, krawat. Wybiera marynarkę. Marynarkę wybiera na trzy sposoby, miał trzy marynarki. Do każdej marynarki teraz będzie podejmował decyzję, jaka koszula. A koszule było, było tych koszul pięć, czyli razy pięć. Ale do takich piętnastu zestawów musimy jeszcze za każdym razem dobrać krawat. A krawaty cztery. Czyli wszystkich możliwości jest trzy razy pięć razy cztery, czyli sześćdziesiąt. Ok, to idziemy dalej. Idziemy do restauracji. Zadanie cztery dziesięć. Restauracja międzynarodowa serwuje dwanaście dań kuchni polskiej. Może wypiszmy, co mamy. Czyli dwanaście dań kuchni polskiej, dziesięć dań kuchni węgierskiej, kuchnia węgierska i osiem dań kuchni czeskiej. I teraz tak, chcemy wybrać dwa różne dania. Czyli wybieramy dwa dania. Z których? I teraz tak, w podpunkcie A. Jedno należy do kuchni polskiej, a drugie nie należy do kuchni polskiej. Czyli tutaj chcemy wybrać polskie danie. Polskie danie, a tutaj jakie? Niepolskie. Ok. Polskie danie wybierzemy na dwanaście sposobów. Razy, a niepolskie? Niepolskie, niepolskich dań było osiemnaście. Czyli tu drugie danie, niepolskie, wybierzemy na osiemnaście sposobów. Czyli do każdej decyzji, kiedy wybraliśmy już jedno danie polskie, na przykład pomidorowa, wybieramy danie niepolskie. I do każdego naszego wyboru, a tych wyborów było dwanaście, będzie pasowało osiemnaście innych wyborów. Czyli byśmy mieli osiemnaście do pierwszego, osiemnaście do drugiego, osiemnaście do trzeciego i tak dalej, i tak dalej. Czyli dwanaście razy osiemnaście to jest wynik w podpunkcie A. Okej. Ale w B pojawia się takie słowo co najmniej. O co chodzi? Co najmniej jedno należy do kuchni polskiej. To ile do tych możemy wybrać z kuchni polskiej, a ile z niepolskiej? Co najmniej jedno, czyli możemy wziąć jedno z, z kuchni polskiej, czyli jedno polskie danie i jedno niepolskie.
To jest pierwszy przypadek. A drugi przypadek, skoro miało być co najmniej jedno danie polskie, no to w takim razie jest jeszcze sytuacja taka, taka, że wybraliśmy dwa niepolskie dania. Czyli to jest pierwsze. A druga sytuacja, że wybraliśmy dwa polskie dania, tak? Czyli polskie danie i tu też polskie. Ok. I teraz się zastanawiamy tak. Pierwszy przypadek to już mamy, jesteśmy nauczeni, jak to zrobić z tej zasady mnożenia. Wybieramy danie polskie na dwanaście sposobów i osiemnaście sposobów, że wybierzemy danie niepolskie. Trochę więcej będziemy musieli pomyśleć w sytuacji takiej, gdy mamy dwa dania z kuchni polskiej i uwaga, miały to być dwa różne dania. No i teraz nie będzie to takie proste. Dlaczego? Pomyślelibyśmy sobie tak, no to dwanaście polskich dań. To drugie ma być różne niż to, które wybrałam pierwsze. Czyli odrzucam to jedno, które już wybrałam. jedenaście sposobów. I dlaczego to jest źle? Dlatego, że każdy taki zestaw liczyłam dwa razy. Pierogi pomidorowa, pomidorowa pierogi. A to przecież ten sam zestaw, bo nie powiedzieliśmy, że liczy się kolejność wyboru tych dań. Wobec tego tutaj musielibyśmy podzielić to przez dwa. dwanaście razy jeden, czyli tutaj jak pomnożymy dwanaście razy jedenaście i podzielimy przez dwa, tutaj mamy sześćdziesiąt sześć, tak, bo jest sześć razy jedenaście, sześćdziesiąt sześć. To jest, ile jest wszystkich zestawów takich, że wybrałam dwa różne dania kuchni polskiej. Jeszcze raz, dlaczego dzielę tu przez dwa? Bo jeśli nie podzielę, to będziemy mieć za dużo, bo każdy zestaw liczyłam razy dwa. Tutaj nie mam tego problemu. Dlaczego? Bo tu wybierałam polskie, a tutaj nie polskie. Nie liczyłam tego w drugą stronę. Czyli tutaj mamy ile jest zestawów polskie, niepolskie, tutaj dwa polskie. Okej. I tutaj jest reguła dodawania, ponieważ tam było lub. Czyli mogłam zrobić zestaw taki lub zestaw taki. Czyli muszę dodać, ile było zestawów pierwszych lub, czyli dodaję zestawy drugie. Czyli odpowiedź tutaj dwanaście razy osiemnaście plus sześćdziesiąt sześć. Zadanie jedenaste. Dane są zbiory x jeden, dwa, trzy, y cztery, pięć i z zero, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.
Ile jest par uporządkowanych A B, czyli tworzymy parę uporządkowaną, to znaczy, ważna dla nas informacja, liczy się kolejność. Że liczba A jest elementem zbioru X i jednocześnie liczba B jest elementem zbioru Z. Czyli zatrzymajmy się tutaj chwilę. Czyli mamy utworzyć parę. Tutaj jest A, a tutaj jest B. Ma być jednocześnie tak, że A jest ze zbioru X, a B jest ze zbioru Z. Ok. Lub, czyli druga sytuacja, liczba A jest elementem zbioru Y, czyli znowu losuję A, tylko tym razem ze zbioru Y i jednocześnie B należy do zbioru X. Czyli mamy taką sytuację lub taką. Ok. I ile jest takich możliwości? A wybieram z X, tu są trzy możliwości. B wybieram z Z, tam jest sześć możliwości. Jeśli A wybieram z Y, to mam dwie możliwości, a B z X trzy możliwości. Lub, czyli dodaję. Ale uwaga, mogło to być zadanie podchwytliwe. Dlaczego? Pytanie jest takie. Czy nie zdarzyło się czasem tak, że co prawda tu wybrałam z X, tu wybrałam z Z, tu wybierałam z Y i z X, ale otrzymałam tę samą liczbę? Czy mogło się tak zdarzyć? Jeśli nie, to dodajemy i koniec zadania. No ale jeśli by się tak zdarzyło, że na przykład z A, A biorałam z X, wybrałam jedynkę, a tutaj wybrałam zero, czyli mam tutaj jedynkę i zero. I tutaj też by się zdarzyło, że mogłam wybrać jedynkę, całe szczęście nie, bo zbiory X i Y są rozłączne, więc niepotrzebne to całe moje gadanie. Ale Was ostrzegam, że mogłoby się tak zdarzyć, że tutaj w tym drugim przypadku liczyliśmy niektóre pary drugi raz i wtedy musielibyśmy to odjąć, tak jak było w poprzednim zadaniu, że wybieraliśmy polskie, polskie, ale liczyliśmy to dwa razy. Dlatego tutaj problemu nie ma. Jest osiemnaście plus sześć, dwadzieścia cztery. To są wszystkie możliwości.